No dobra, jesteśmy na Łódź Retkinia i coś strasznie trąbi z daleka. Także lecimy zobaczyć, co to tak jest. Biegniemy, coś trąbi grubo. Co to tak gru?
Tato,
Co to tak trąbi?
to pociąg.
To pociąg.
Tato, sta, tato tak wielki pociąg. Tato, ten hałasuje strasznie.
Tak. E, ale ja myślałem po tym trąbieniu, że to coś leci.
Ze stacji.
Nie, no nie, że ze stacji, tylko że to coś leci takiego, wiesz, zacnego.
Tato, on zatrzymuje się daleko. Ja cię.
Ja cię.
Hamuję bis.
Jeszcze nam tu jakieś panie stanęły.
Tato, nie, tato nie, tato nie mam biletu do przejechania.
No i stoi. A bilety zawsze można kupić, nic się nie przejmuj.
Kupić pociągę.
Na przykład.
Ja do ten nie.
Ten nie nasz? No uwaga, czy zatrąbi? Jak myślisz?
Jedzie!
Jedzie?
Tato, co to ogłos?
Co to za odgłos? Torów. Pociągu na torach.